Oczyszczanie jelita grubego stosowano już w starożytnej Grecji. Dziś, kiedy wszyscy skupiają się na nieustannym poszukiwaniu naturalnych sposobów na zachowanie zdrowia i wiecznej młodości, antyczna procedura zaczęła debatę wśród wielu specjalistów tej dziedziny. Prawda jest taka, że istnieje wiele sposobów na naturalne oczyszczanie jelit. Możesz używać herbat, zupek i produktów przeznaczonych wyłącznie do przeczyszczania żołądka, ale musicie wiedzieć, że jelito grube odgrywa niezwykle ważną rolę w naszym organizmie. Podoba Ci się temat? Aby wesprzeć projekt Natura, zaznacz lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. Okrężnica utrzymuje równowagę wodną naszego organizmu i reguluje nasz układ odpornościowy, podczas gdy jej głównym zadaniem jest usuwanie z organizmu toksyn. Według zasad medycyny alternatywnej przynajmniej raz na jakiś czas powinniśmy oczyszczać okrężnicę, eliminując wszelkie toksyny, fekalia i zanieczyszczenia, które się w niej gromadzą. Jeśli nie wprowadzisz tej rutyny do swojego życia, zanieczyszczenia mogą przedostać się przez Twoją krew i powodować poważne problemy zdrowotne, takie jak zaparcia, osłabienie układu odpornościowego, problemy skórne, infekcje układu moczowego, dziwne wydzieliny z pochwy, pogorszenie pamięci, huśtawki nastroju, lęk, zmęczenie, depresję, a nawet ból mięśni i stawów. To tylko niektóre z objawów, które może odczuwać osoba, której jelito grube nie pracuje prawidłowo. Jeśli zauważyłeś u siebie którykolwiek z tych objawów, powinieneś wiedzieć, że istnieje kilka naturalnych środków, które możemy zastosować w procesie detoksykacji, a które nie niosą za sobą żadnych skutków ubocznych. W dzisiejszym filmie przedstawię Państwu przepis na całkowicie naturalny, zdrowy i skuteczny sposób na lecznicze przeprowadzenie detoksu organizmu. Ten sok dzięki działaniu diuretycznemu i przeciwutleniającemu może zarówno oczyścić okrężnicę, jak i wyeliminować z Twojego organizmu toksyny. A oto składniki. 6 truskawek, plasterek świeżego ananasa, 1 łyżka świeżej pietruszki. Przed zakupem produktów pamiętajcie, że najlepiej jest używać owoców pochodzących z upraw organicznych. Po umyciu zblenduj wszystkie składniki z niewielką ilością wody. Zaleca się picie takiego koktajlu raz dziennie, każdego ranka na pusty żołądek przez tydzień. Jeśli ten przepis jest dla Ciebie zbyt trudny lub czasochłonny, przygotowałam również doskonałą alternatywę, która również pomoże w procesie oczyszczania jelit. Do tego celu wystarczy zmieszać sok z połówki świeżo wyciśniętej cytryny z połową szklanki ciepłej wody na pół godziny przed pójściem spać. Oprócz tych przepisów warto pamiętać, że w oczyszczeniu okrężnicy, problemach żołądkowo-jelitowych, w tym zaparciach czy chorobie uchyłkowej, pomoże nam spożywanie rozpuszczalnego i nierozpuszczalnego błonnika, którego zalecana dzienna dawka to 25 do 30 gramów. Jeśli nie wiesz, jak włączyć błonnik do swojej diety, polecam jedzenie owsianki lub produktów o pełnych ziarnach.
Błonnik mają również owoce i warzywa. W oczyszczaniu organizmu pomoże nam również picie większej ilości wody oraz unikanie spożywania trudnych do strawienia pokarmów, takich jak czerwone mięso, produkty mleczne, bogate w węglowodany, białka lub takie, które podrażniają jelita. Dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie oraz oglądajcie inne filmiki Projektu Natura. Zajrzyjcie też na nasz nowy kanał Projekt X. Pozdrawiam!